Mnie uszy bolą już od tej artylerii. Hmm. Nic mi nie jest.
O cholera. Ale mu nogi urwało.
Hans! Hans!
O nie, to P T myłem i... A na wodzie jest.
O!
O kurde.
Nie miałem amunicji w magazynku.
Hans?
<laughs> Się stuknęliśmy czołami w rowie.
Tak, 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 <laughs> jak wyszedł. Hans? No, nie.
Szmato jebana, kurwo, dziwko.
To nie gracie ze mną.
No bo ty z nami nie grasz.
To strzała w głowę, nie? No i dobra, teraz. <laughs> Wszedł się wydupił, patrz.
No kurde.
Siema. <laughs>
Łeb urwany. Red Dead Redemption się opłacało trenować. Headshot z rewolwera.
Kurde, edit taki zrobić. Nie no, sp... O.
<laughs> Co ja tu robię?
Ja też chciałem to zrobić. Weź kurde muzykę tutaj taką z Red Deada tego, American Venom sobie włącz. Jak edit będziesz robił.
Headquarters. Capture and defend each H Q as it comes online. Changing mag! H Q.
Gdzie jest?
Dobra, jest, press, press, dawaj go.
Tam z lewej, nie?
Lewo biegnie, lewo biegnie, no. O!
<laughs> Okej, okej.
<laughs> Ja tylko strzał. Chlebek Boży. Dobrze.
Co to są za zombie pojebane?
Co ty grasz?
No Warzona, ale co tu się odpierdziela? O, wygrałem. Jakimś cudem.
Mm.
Co tu się odpierdziela?
Co, mecz grałeś?
No chłopie, jakieś zombie sobie dookoła biegają. Inni gracze i normalnie jak bijesz, to się ruszać nie możesz, nie? I ja jakimś cudem wygrałem to gówno. Nie wiem jak. No what the fuck, o co chodzi? Sam wygrałem mecz na czwórki, nie? What the hell? I klip zapisany będzie do kolejnego filmiku z M W. Znowu!
To spierdziałeś się i co? Jeszcze ja ci zaraz powiem. Do widzenia. E, no śmierdzisz! <laughs> Co?
<laughs> Gra.